Obiecałam Wam, że pokażę Wam się, jak wyglądam y, po fryzjerze. To znaczy powiedziałam, że, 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 że ewentualnie powiem coś i pokażę się, więc tak wyglądam. E, no, oznajmiłam mojemu fryzjerowi, że chcę zapuszczać włosy, więc powiedział, że no okej, w porządku, tylko to trochę potrwa. No bo niestety, wiecie, musiałam znowu trochę skrócić, żeby pozbywać się tych zniszczonych, które gdzieś tam przez moje, moją jakąś taką głupią decyzję, kiedy się przeniosłam na chwilę do innego fryzjera, po prostu teraz muszę te zniszczone włosy, że tak powiem, doprowadzić do porządku. Więc to, co zniszczone, trzeba pościnać. No a że tego było sporo, no to wiecie, nie da się naraz, bo bym musiała mieć takie na chłopaka. Więc tak, żeby po trochu, po trochu, no to, no to już miałam takie troszeczkę dłuższe, już miałam dotąd gdzieś, a no teraz już trzeba było je skrócić. No więc no cóż, czekam, aż, po, aż urosną. No i w końcu będą takie, jakbym chciała. No, więc, więc tak, etap zapuszczenia włosów się rozpoczął, ale jeszcze tak naprawdę y, tylko w moich myślach. <laughs> No, więc taka sytuacja. Y, nie wiem, jak Wy widzicie ten kolor, ale mm, ponoć w ogóle w kamerze, y, albo raczej na zdjęciach, w niektórych aparatach, bo nie we wszystkich, on wychodzi taki żółtawy, a on taki naprawdę żółtawy chyba nie jest, podobno jest taki złocisto-beżowy, ale nie zażółcony. No więc nie wiem, jak, jak Wy to widzicie, czy widzicie taki bardziej żółty, czy nie. W każdym razie podobno nie jest żółty. No, więc ufam w to, co słyszę. No, więc taka sytuacja. Hej kochani, e, witam się z Wami teraz, chociaż przed chwilką widzieliście y, fragment, y, kiedy wróciłam od fryzjera. Chciałam Wam pokazać, ponieważ y, no tak, mówiliśmy o tym, że jak wrócę, to że, to, że się pokażę. Tak o tym mówiłam, więc się y, pokazałam. Y, natomiast teraz przychodzę się już do Was tak przywitać. Y, mamy już niedzielę, nie jest to, czyli właściwie dzień, w którym ukaże się Wam odcinek. Dlaczego tak? No cóż, no ja mam pod górkę ostatnimi czasy i nie przyszłam do Was tak, jak obiecywałam, może nie obiecywałam, ale mówiłam, że jak w piątek pójdę do lekarza, to się zaraz nagram i będziecie mieli w sobotę odcinek. A miś, no uderzysz się, chłopie. No tam już pokaż się tam, no wszystkim się tam pokaż. No, powiedz cześć. Jestem taki zarośnięty, powiedz, dramat. Muszę iść do fryzjera. No.
Taki przerywniczek. No więc, yy, więc po prostu wiecie, miałam yy, nagrać się w piątek, yy, miałam powiedzieć co u lekarza, ale powiem Wam szczerze, że był to dla mnie tak trudny czas, yy, znowu, yy, że yy, nie miałam ani siły, ani ochoty w ogóle do kogokolwiek się odzywać. Nawet nie od-, nawet nie odbierałam telefonów za bardzo. Napisałam tylko do wszystkich tych, którzy, najbliższych, którzy czekali na moje wiadomości. Napisałam z grubsza, co tam słychać, i to wszystko. I jak do mnie ktoś dzwonił, to nie miałam ochoty rozmawiać. Tak było w piątek. E, dlaczego? No dlatego, że poszłam do mm, lekarza, radioterapeuty, do którego zostałam skierowana od mojego lekarza, e, onkologa ginekologicznego, ja to tak nazwę. E, no i on, mm, e, jak do niego przyszłam, zobaczył moje wszystkie wyniki i e, z grubsza przedstawił mi już plan mojego leczenia. Jak usłyszałam, jaki jest ten plan, to powiem Wam szczerze, że no, wkięło mnie w krzesło, na którym siedziałam. I tutaj od razu chciałam też powiedzieć Wam, żeby ktoś nie tutaj nie znalazł się taki, kto mi powie e, daj spokój, nie przesadzaj, e, bo mm, to nic takiego i w ogóle. Dla mnie to wtedy na ten czas e, naprawdę nie było łatwo, mm, bo dowiedziałam się, że plan na moje leczenie jest taki, że będę miała znowu zabieg operacyjny, w sensie będę miała taki zabieg pod narkozą, znieczulenie ogólne. Będę go miała dwudziestego pierwszego lutego. Zabieg ten będzie polegał na, nazywa się to brachyterapia, na pewno część z Was, która już miała z tym do czynienia, ogólnie wie pewnie, o co chodzi. Brachyterapia to jest rodzaj radioterapii, który polega na tym, że podczas takiego zabiegu wbijane są do mojej piersi takie rurki, tak zwane aplikatory, przez które one są wbijane, słuchajcie, dokładnie w miejsce, gdzie był guz, gdzie no, było miejsce wycinane. Tam jest tak jakby taka loża, można powiedzieć, robiona, tworzona i dokładnie tymi rurkami jestem naświetlana. Jest to tak duża dawka, tak mocna dawka, że gdyby mnie nie uśpili, to bym po prostu tego nie wytrzymała zwyczajnie. W związku z czym muszę zostać uśpiona.
Na tamten moment był to dla mnie bardzo trudny, bardzo, była to dla mnie bardzo trudna informacja. Oprócz tego oczywiście będę miała teleradioterapię, czyli taką radioterapię, gdzie będę po prostu przychodziła codziennie przez kolejne trzy tygodnie. Z racji tego, że mam tą brachyterapię, to nie jest to pięć tygodni, sześć, siedem, tylko trzy, albo aż. To zależy, jak się na to popatrzy. W każdym razie na ten moment się przeraziłam. Przeraziłam się głównie tą operacją, w sensie tym zabiegiem, bo wiecie, grudzień, zabieg, styczeń, zabieg, luty, zabieg. Jestem już tak zmęczona, yy, mam już tak dość, że na pierwszy moment po prostu się załamałam. Naprawdę, yy, miałam serdecznie dość. Yy, Było to dla mnie naprawdę yy, jakieś takie totalnie załamujące, nie umiałam sobie z tym poradzić. Yy, I tak naprawdę yy, jeszcze do tego wszystkiego miałam tam taką też historię, yy, którą chcę Wam teraz już opowiedzieć, bo już jest mi trochę lepiej. I zaraz powiem, co sprawiło, że jest mi lepiej, yy, oprócz tego, że czas, bo jest już, minęło już dwa dni. Yy, a więc miałam tam taką historię, że jak tam sobie siedziałam, ten lekarz mi coś tam już powiedział, to potem y, zawołał jakąś panią taką do pomocy. Y, I ta pani mówi do mnie, proszę ze mną pójść, i zaprowadziła mnie tam jakby <clears throat> w tym samym pomieszczeniu, tylko obok były drzwi do jakiegoś jeszcze takiego jednego y, pokoiczku. Tam mnie zaprowadziła i słuchajcie, łapie mi za spodnie i chce mi je ściągać. Ja po prostu e, tak się, wiecie, wzdrygnęłam i mówię, ale halo, ale o co chodzi? No chce się Pani pomóc rozebrać. Ja mówię, proszę Pani, ale ja się umiem rozebrać. Dlaczego Pani mi pomaga? Słuchajcie, okazało się, że miałam się rozebrać do badania. No dla mnie to było po prostu nie, niepojęte, że wiecie, ja, ja naprawdę mogę zrozumieć, że ktoś nie wie, jak się y, obchodzić z niewidomymi. Naprawdę mogę to zrozumieć. Chociaż jest mi trudno i coraz trudniej, bo mamy dwudziesty pierwszy wiek. Niewidomi wychodzą już na ulicę, nie siedzą zamykani w domach. Mamy dużo na ten temat literatury, mówi się o tym bardzo dużo w internecie, w książkach wszelakich, telewizji, wszędzie. Słuchajcie, nie mogę tego pojąć. Jeżeli człowieku nie wiesz, jak pomóc osobie niewidomej, to się zapytaj, czy może jakoś pomóc, albo jak mogę pomóc. Pani mi po prostu chciała ściągać spodnie. No. Po czym, wiecie, ja w ogóle byłam taka zdziwiona, że ja się muszę rozbierać tam, bo myślałam, że przyszłam tylko na taką konsultację. Ja mówię, wie Pani co, ale ja przyszłam tu jeszcze po coś, czy tylko na konsultację, czy co? Tak, ale będzie Pani miała badanie ginekologiczne. Coś mi tak się zaświeciło w głowie, że jak to badanie ginekologiczne, ale no dobra, myślałam, że jakaś procedura, może coś.
No i dobra. Słuchajcie, z tym gołym tyłkiem przewędrowałam przez y, ten pokój, gdzie pan doktor siedział sobie przy komputerze i coś tam klepał. Pani mnie zaprowadziła na fotel y, ginekologiczny. Oczywiście chciała mi tłumaczyć, jak na niego usiąść i tak dalej. No to ja już oczywiście sprytniej, zanim ona się wygadała, to ja już dawno usiadłam, zrobiłam co trzeba. Powiem wprost, no, rozłożyłam się cała, wiecie, do badania. A pan doktor obrócił się w stronę tej pani i z uśmiechem w stronę tej pani i, i w stronę moją. On obrócił się, popatrzył, uśmiechnął się do pani i powiedział: hm, ale ta pani jest z rakiem piersi. Wiecie, co to znaczy? To znaczy, że nastąpiła pomyłka, ponieważ pani była przekonana, że ja jestem pewnie z rakiem macicy czy czegoś tam i kazała mi się rozebrać. E, no, szkoda gadać po prostu. E, to taka jedna sytuacja. Po czym, jak się już ubrałam, siadłam z powrotem na krzesło, to pan doktor pyta mnie, czy przyszłam sama, czy z mężem. Ja mówię, że przyszłam z mężem. No to wybiegł na korytarz i woła: pan mąż? Pan mąż wszedł. Yy, I on, słuchajcie, od tego momentu zaczął mówić do pana męża, a nie do mnie. Dał mu karteczkę z telefonem, mówi: proszę tutaj, ma, ma pan karteczkę z telefonem, proszę zadzwonić yy, i umówić żonę tam coś tam, ble, ble, ble. Słuchajcie, mnie totalnie po prostu wgięło. Ale ponieważ byłam podłamana tym, co usłyszałam ogólnie i tak dalej, nie odezwałam się tym razem, nic kompletnie, ale ja temu panu na pewno nie podaruję, bo to będzie mój lekarz mm, przez jakiś czas. W związku z czym on jeszcze na pewno, jak będzie okazja, ode mnie usłyszy, co ja o nim myślę. Em, w każdym razie za tydzień do niego idę, ponieważ y, wtedy będę miała ustalony, będę miała tą tomografię komputerową, em, która będzie tam, wiecie, wyznaczała dokładne, dokładnie tą, tą lożę, w sensie ten tak cały obszar. Y, oni mi to chyba już, nie wiem, czy mi te, wtedy już oznaczą tam dokładnie na piersi, gdzie to ma być, tak żeby potem podczas już naświetlania, y, no po prostu to mm, wiedzieć. Chociaż nie wiem, czy już wtedy, bo jeszcze potem mnie czeka ta operacja, więc no nie wiem. W każdym razie idę po, do, po to, żeby się tam zapisać już na tą drugą radioterapię. No i właśnie dlaczego powiedziałam, że zależy jak się na to patrzy. Będę miała trzy tygodnie, ale nie, to nie jest takie tylko trzy tygodnie, ponieważ to nie będzie w tym szpitalu, w którym miałam do tej pory operację, leczenie i teraz też będę miała to, ten zabieg tam. Tylko będę miała w innym szpitalu w Krakowie, w Rydygierze, pewnie dlatego, że ten pan doktor tam pracuje i tam mnie po prostu do siebie zabiera. Dla mnie jest to dużo, dużo dalej niż teraz, więc to no, nie będzie prosta sprawa. No wiecie, nie zawsze mam z kim jeździć, więc no nie jest to proste, jak się nie widzi, także no mam kłopocik, no ale zobaczymy, jak to się wszystko poukłada. Także moi drodzy, dla, e, taka sytuacja jest moja. Najbliższy plan jest taki, że dwudziestego szesnastego idę do tego lekarza, bo tam tę, tą tomografię i tam po jakieś ustalenia. dwudziestego pierwszego mam ten zabieg i potem nie wiem kiedy, no może się w czwartek dowiem, a może nie, kiedy będę miała tą kolejną radioterapię. Oprócz tego dostałam zastrzyki, które będę miała raz w miesiącu przez rok. To są jakieś prawdopodobnie takie, wiecie, blokujące hormony. Chyba. I również po zakończeniu radioterapii dostanę leki, które będę zażywała codziennie przez pięć lub dziesięć lat, nie wiem ile jeszcze, które również blokują hormony. Taki jest plan, ponieważ mój e, wstrętny rak jest hormonozależny. Więc wiecie, to tam jest kwestia zależny od estrogenów czy progesteronu, no i tam się trzeba blokować te, te hormony, co by ich w, w organizmie nie było za dużo, bo wtedy ten rak się tym żywi, w związku z czym tworzą się nowe komórki, nowo, mogą się tworzyć nowe komórki nowotworowe. E, więc tak naprawdę z jednej strony to jest fajnie, to, to, to jest może dobrze, że jest hormonozależny, bo można te hormony blokować i jakoś przeciwdziałać temu, no a z drugiej strony wiecie, no trzeba bardzo uważać, żeby te hormony się nie podnosiły w organizmie. No więc to tak, nie wiem nawet, jak te leki wpływają na człowieka, nic kompletnie nie wiem. Jeśli jest tutaj ktoś, kto yy, po pierwsze miał radioterapię, po drugie miał brachyterapię, po trzecie bierze te hormony, proszę, żeby się do mnie odezwał, nawet nie w komentarzu, tylko w mailu najlepiej. Mail jest w opisie filmu. Dla mnie to jest ważne, chciałabym coś więcej się dowiedzieć. Potrzebuję, potrzebuję, już doszłam do tego, że potrzebuję takich kontaktów, potrzebuję kontaktów, potrzebuję jakiejś grupy wsparcia, w której będę mogła sobie przeżywać to, co sobie przeżywam, bo jest mi bardzo ciężko. Zapisałam się na Facebooku do jakiejś tam grupy Amazonek, czekam na zatwierdzenie. Myślę, że tam też jakieś wsparcie dostanę. Jestem też w tej fundacji Unicorn, tylko że tam nie ma raczej grup wsparcia, tylko raczej oni dają wsparcie takie, wiecie, specjalistyczne, tam no jest psychoonkolodzy są i jakieś takie różne konferencje i tak dalej. Natomiast no, doszłam do tego, że potrzebuję grupy wsparcia, potrzebuję rozmawiać z ludźmi, którzy też byli lub są na tym samym etapie. W sensie, no, mieli też, też, też to samo. Wiem, że tutaj są na tym kanale takie osoby, które już to przeszły, przeszły dawno lub niedawno. Mm, odezwijcie się do mnie, dajcie mi znać, jak to jest, jak się czuliście, jak się czuliście podczas takiej radioterapii, mm, czy mieliście brachyterapię, czy to w ogóle boli, czy nie boli. Wiem, że radioterapia sama w sobie, ta teleradioterapia, jak jest ten, ten czas tego naświetlania, to nie boli. Ale jak się czuliście potem? Czy mieliście jakieś takie osłabienia i różne takie rzeczy? Dajcie mi znać, czy macie jakieś, jakieś, jakieś porady, jak się przygotować. Natomiast no właśnie, Co się stało, że jest, jest mi już lepiej? Słuchajcie, zaczęłam sobie szukać trochę rzeczy takich, wiecie, czytać, no bo wcześniej nie czytałam, tak jak Wam mówiłam, ja podchodzę do wszystkiego po kolei, nie chcę naraz wiedzieć nie wiadomo czego, bo bym oszalała. Więc teraz już przyszedł ten czas, zaczęłam czytać. Oprócz tego na YouTubie znalazłam, jest taka dziewczyna, ona jest y, chyba z całego tego państwowego, y, Państwowego Towarzystwa Onkologicznego, czy coś takiego się to nazywa. Y, Onkofitka Litka chyba się nazywa bodajże. Słuchajcie, bardzo fajna dziewczyna, bardzo fajne rzeczy mówi. Mówi bardzo dużo takich porad, yy, wszystkich rzeczy związanych z rakiem piersi. Bardzo fajnie, ja, mi się tego słucha. Także byłam u niej na, na, na właśnie oglądałam film o radioterapii, o tym, jak to wygląda, jak się przygotować, o tych mitach typu, że nie wolno się myć podczas radioterapii, to jest nieprawda. Wiadomo, że tam chodzi o to, żeby nie zmywać tego y, tatuaża, który mi tam zaznaczą to wszystko, ale to nie jest tak, że on się zmywa, wiecie, nie będę go szorować gąbką, natomiast można się myć. Jedynie jak zauważymy, że się lekko ściera, trzeba o tym po prostu powiedzieć, ale to nie jest tak, że się nie można myć. No i takie różne tam, wiecie, rzeczy, jak tam się przygotować, że, że takie jakieś tam kremy trzeba, dobrze jest stosować w międzyczasie, bo żeby ta skóra się tam nie, nie przypiekała. No i takie tam, wiecie. No, także to dłuższy odcinek pewnie będzie, bo się muszę tak nagadać, wygadać. Potrzebuję tego po prostu. Także słuchajcie, odezwijcie się koniecznie. Odezwijcie się koniecznie do mnie, jak yy, tylko jest tutaj ktoś, kto yy, po prostu będzie yy, w stanie mi cokolwiek powiedzieć ze swojego yy, odczucia, ze swoich odczuć. No, yy, no i jak sobie dzisiaj tego wszystkiego tak posłuchałam, to zrobiło mi się troszkę lepiej, bo mi się trochę w głowie poukładało, bo mi się trochę tak rozjaśniło. Najgorsza jest niewiedza, najgorsza jest, najgorsze jest nieznane. To nas najbardziej w życiu stresuje. Więc jak już coś wiemy, jak już jesteśmy w stanie, jak już coś usłyszałam, to już mi jest lepiej. E, boję się, bardzo się boję, boję się tego zabiegu, bo ja nie wiem dokładnie, jak się będę potem czuła, tak? Trzecia narkoza w tak krótkim czasie, do tego wszystkiego to naświetlanie, czy to mnie będzie potem boleć, czy nie, jak to będzie. Oczywiście, że się boję. Natomiast no samo to, że już mi się troszkę to rozjaśniło w głowie, pewnie jeszcze jakieś pytania, które będę miała, zadam temu lekarzowi szesnastego. No i mam nadzieję, że, że uzyskam odpowiedź i że też zrobi mi się lepiej. Stres kolejny to to, że będę leżała na innym oddziale, tam też nikogo nie znam, bo już ten oddział mój onkologii ginekologicznej, gdzie teraz leżałam, to już wiecie, znałam. Teraz nie znam, znowu będzie to coś nowego. Mnie takie rzeczy stresują, ja jestem niewidoma, więc jak idę do takiego szpitala, wiem, że mi tam pewnie ktoś pomoże i tak dalej, ale zawsze jest ten stres. Także no, dużo mam takich rzeczy, które mnie po prostu Stresują i, i są na mnie nakładane i ja po prostu już mam dość. Już jestem, słuchajcie, tak zmęczona tym wszystkim, że przysięgam, że no po prostu szok. Już, już naprawdę mam dość. Także dzisiaj jestem w stanie do Was o tym wszystkim już mówić. Mam to już jakoś trochę poukładane, ale w piątek nie byłam w stanie, bo bym z Wami, bo bym Wam nic nie powiedziała, tylko bym ryczała po prostu. Także to tyle ode mnie. To tyle ode mnie, tak, dokładnie. Nie, nie, nie będę już tego przedłużać, bo i tak już jest bardzo długo. Yy, będę się odzywać w ciągu tygodnia oczywiście, w sensie, że na pewno będzie jakiś kolejny odcinek, jakiś vlog, jakiś coś. Mam w zanadrzu, yy, myślę sobie o nagraniu takiego odcinka, yy, jak to wszystko u mnie wyglądało, jak przebiegało, ale to myślę, że nagram, yy, muszę to przemyśleć sobie, bo mam tam kilka takich aspektów do poruszenia, yy, ale myślę, myślę, że nagram to po skończonej już, yy, po skończonym leczeniu. Aczkolwiek to wszystko zależy, jak sobie to rozpiszę, jak mi to wyjdzie, czy to wyjdzie jednoczęściowo, czy może nawet dwuczęściowo, ale mam zamiar coś takiego zrobić. Chciałabym, żebyście skorzystali z tego, żeby może ktoś kiedyś, jak będzie mu to potrzebne, mógł skorzystać z moich doświadczeń. One są moje, ale jednak mogą komuś pomóc. No, to dobra, słuchajcie, to ja się z Wami już żegnam. Trzymajcie się cieplutko. Dziękuję, że jesteście, dziękuję, że, że chcecie tego słuchać, że chcecie mnie oglądać. No i widzimy się już niedługo. Buziaki, pa pa!